Witam wszystkich na moim dzisiejszym krótkim nagraniu. Tym razem chciałbym Wam pokazać kilka sztuk etui do smartfona tegorocznego Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra. Tutaj zdecydowałem Wam się pokazać kilka etui firmy Spigen, etui Samsunga i również etui firmy Caseology. Będę je Wam pokazywał w takiej kolejności, jak według mnie osobiście Wam je będę polecał po prostu. I teraz tak, pierwszym z etui będzie etui firmy takiej Caseology w kolorze niebieskim. Tak wygląda to pudełko. Otwórzmy je od razu. Każde etui praktycznie jest w takim woreczku. Tutaj do tego etui akurat producent daje nam jeszcze taką jakby ściereczkę. Fajna sprawa, bo coraz rzadziej, rzadziej to niestety się spotyka. No i pokażę Wam od razu może, jak to etui w tym telefonie, że tak powiem, siedzi. Tak wygląda etui, model Parallax Caseology. Fajne etui, smukłe, koloru niebieskiego. Tutaj wiadomo, no telefon, kolor telefonu jest zakryty, ale to jakby powiedzmy ma drugorzędne znaczenie. To, czym się oznacza to etui, to tutaj taka fakturka trzy D. Można powiedzieć, że fajnie to w ręce leży. Mimo to, że telefon jest dosyć szeroki jak na smartfona, to tutaj po bokach mamy taką fajną strukturkę, takie kreski. Tutaj wytłoczenie, w tą stronę będzie widać Caseology. Porty, ładnie wszystko powycinane. Dostęp do etui też bezproblemowy, jak widzicie. Ochrona aparatów też zapewniona. Tutaj oczka, nie trzeba naklejać żadnych folii. I tutaj taka obramówka, czyli jak kładziemy ten telefon tak, to on praktycznie no, bardzo minimalnie się gdzieś tam rusza, ale, ale nie ma tego efektu, który jest wyraźnie odczuwalny, jak te aparaty wystają poza obrys całego telefonu. Także fajne etui. Tutaj ta wytłoczka taka mi się bardzo podoba. Telefon fajnie leży w ręku. Etui nie pogrubia tego smartfona aż tak nadto. Także ja to etui w pierwszej kolejności polecam, bo na pewno w jakiś sposób chroni, a nie pogrubia, bo nie sztuką jest kupić etui, które zrobi nam no, z telefonu cegłę. Także to jest to pierwsze z etui. Zdejmę je od razu tutaj i przejdziemy do kolejnego.
Kolejnym etui, który chciałbym Wam pokazać, to jest Vegan Leather Case, czyli oryginalne etui Samsunga. Fajne opakowanie, a samo etui wygląda w ten sposób. Czyli tutaj taka, no nazwijmy to sztuczna skóra, bo prawdziwą raczej bym tego nie nazwał. Tutaj wewnątrz mamy taką wytłoczkę i co ważne, to jest miłe w dotyku, aż chce się tego dotykać, więc telefon na pewno nie będzie się nam w tym etui rysował. Tutaj po boku przyciski i włóżmy od razu smartfona w to etui, jak to będzie wyglądać. Też całkiem fajnie. Miłe w dotyku. Zakrywa nam tutaj aparaty. Wycięcia, jak to na oryginalnym etui, oczywiście idealne, można powiedzieć. Tutaj z dołu, z góry, jak widzicie, dostęp do etui też bezproblemowy. No tylko, że tutaj w przypadku tego etui trzeba pamiętać, że to jest ta sztuczna skóra i ona po czasie na pewno będzie się marszczyła. Tu już poniekąd widać takie pierwsze zmarszczenia, a etui było tylko założone i zdjęte. Albo jak gdzieś paznokciem zarysujemy, no to też na pewno to odbije się na tym etui. No ale tak ogólnie to, jeśli nie wiem, ktoś bi- biznesowo by chciał nosić ten telefon, żeby nie, nie wkładać go w jakieś tam plastikowe etui, to na pewno jest to, jest ono bardzo eleganckie, też smukłe. Pełna funkcjonalność smartfona też jest zachowana. Przyciski klikają tutaj tak w zasadzie tak jakby tego etui nie było. Także, także dobrze to wygląda. No nie wiadomo jak z upadkami, jak upadnie gdzieś na coś twardego, beton, no to ta skóra może różnie wtedy już wyglądać, no ale wiadomo, no najważniejsza jest tutaj ochrona telefonu. To etui kosztuje około no, dwustu dwudziestu do dwustu czterdziestu złotych, więc nie jest też jakieś tanie. No ale gdzieś tam można je na pewno rozważyć. Także ja też je Wam osobiście polecam. Jeśli chodzi o teraz o jego zdjęcie, to też no, nie, nie ma tragedii. Także jeszcze raz opakowanie, tak to wygląda. Co ciekawe, jeszcze tutaj teraz zwracam uwagę, w tych poprzednich modelach leather covera do serii S był tu zawsze napis wytłoczony z Samsunga, a teraz z niewiadomego powodu nie ma tego napisu, nie wiem o co chodzi. Jest tutaj Made in China, no ale wytłoczki nie ma. Dziwne, ale fajne etui, także na pewno można je rozważyć.
Kolejnym etui jest z firmy Spigen. Też takie dosyć smukłe, model Thin Fit. Zobaczmy, jak to wygląda. Etui wraż- sprawia wrażenie też takiego smukłego, nie jest jakieś giętkie. Tutaj faktura jest taka gładka, nie jest szorstka, nie ma tu żadnych uwypukleń. Z dołu tak, z góry tak, z boku tak. Tak to wygląda. Jak tutaj, jak to będzie. O, też fajnie szybko wskoczyło. Też dobrze, dobrze siedzi w ręku, mimo że to jest gładkie, nie jest takie śliskie, takie gumowana ta powierzchnia. Aparaty są dalej chronione. Też ładnie przylega, bez żadnych tutaj problemów. Góra, bok. Nie chyboczy się za bardzo. Pogrubiać też nie pogrubia telefonu, no tyle ile musi. Ale tu też jest jedno z cieńszych etui, można powiedzieć, tego Spigena. Osobiście mam to etui na S dwadzieścia trzy Ultra. Jest nieco ciut węższe, bo sam telefon jest węższy, ale no jak się chwilę ponosi ten telefon, to, to też się już tego nie odczuwa, także też fajne etui mogę polecić z całą pewnością. Jeśli chodzi o zdjęcie, to też tutaj pociągamy i telefon wychodzi z tego etui, także nie ma z tym żadnego problemu. Kolejne etui firmy Ringke, model Onyx Black. Tak to wygląda. Podobne etui do, do tego ze Spigena, tylko że tutaj już mamy taką fakturę ala chropowatą nieco. Tutaj jakby taki plaster, jakby też delikatny. Ono już jest takie nieco bardziej giętkie, wygina się. Ja osobiście wolę takie etui bardziej sztywne niż takie wygin-, wyginające się. No ale co kto już woli. Wszędzie widzę w tych etui jest ładne spasowanie na zasadzie tych wycięć. Nie ma, nie ma raczej z tym problemu już.
Ewentualnie w tych takich już mega najtańszych etui mogą być gdzieś jakieś problemy ze spasowaniem, z klikalnością tych przycisków. Tutaj też łatwo, łatwo, że tak powiem, wsuwa się smartfon w to etui. No tu znowu jest fajnie, że to po boku takie chropowate jest, więc ten telefon się też, ten grip, chwyt jest dobry. No tutaj jest takie chropowate. Chociaż mam wrażenie, że te etui jest bardziej takie jakby, no nie wiem, plastikowe, gor-, gorszej jakości niż ten Spigen, który był przed momentem. Ale jak widzicie, te wycięcia wszędzie są takie, no ładne, porządnie wy-, wyglądające tutaj też. A jak z klikalnością przycisków? No nie ma z tym problemu. Dobrze to reaguje. Także też całkiem fajne etui. To akurat nie wiem, nie pamiętam ile dokładnie teraz kosztowało. Ja Wam może tu gdzieś na dole będę prezentował też te ceny, ale około chyba sześćdziesięciu czy osiemdziesięciu złotych. No fajne etui. Tutaj też takie zwężenie lekkie. Tutaj na linii, gdzie trzymamy ten telefon. Także to też na pewno pomaga. Jeśli chodzi o zdjęcie etui, to też nie ma z tym żadnego problemu. Także też całkiem spoko, fajne etui. I teraz przejdziemy do takiego etui przeźroczystego. Znowu marka Spigen, model Ultra Hybrid. Tak to wygląda. No tutaj już mamy dostęp, że tak powiem, do estetyki tego telefonu, do koloru, jaki, na jaki się zdecydowaliśmy. Tu już nieco ciężej to wchodzi, ale wskakuje. Jest. No i tak to wygląda. No tutaj niewątpliwym plusem tego etui jest to, że widzimy kolor telefonu, na jaki się zdecydowaliśmy, co dla niektórych może być istotne. Jeśli się zdecydujemy na smartfona w kolorze ekskluzywnym, tam Samsung teraz wypuścił zieleń, niebieski, chyba pomarańczowo-czerwony, coś takiego, no to na pewno będziemy chcieli się tym wyróżnić. Ogólnie etui też dobrze spasowane tutaj, jeśli chodzi o rysik, jeśli chodzi o tutaj Klikalność tych przycisków też z tym żadnego problemu nie ma, wycięcia. No akurat może ta ramka tutaj jest bardziej pod telefony w jasnych kolorach, ale wiem, że też Spigen ma w ofercie takie samo etui, tylko że z alternatywną obwódką w kolorze czarnym. Aparaty też są chronione. Możemy tak odkładać telefon. Telefon się nie chybocze, bardzo stabilnie. Czy tak możemy odkładać, nawet nie mając tej folii? W każdym z tych etui mamy tutaj to ob- obramowanie, które chroni nam ekran przed tam jakimiś, powiedzmy, rysami, także można, można go tak odkładać. Nie ma z tym żadnego problemu, także też fajne etui, aczkolwiek no tu mi się to nie podoba, że to tak się palcuje, więc trzeba mieć zawsze jakąś gdzieś szmatkę pod ręką, jeśli jesteśmy estetami. Teraz jeśli chodzi o samo zdjęcie, też nie ma problemu. I ostatnie z etui, które chciałem Wam pokazać, Ringke, model Fusion Bold, też w kolorze czarnym, black. Tak to wygląda. No takie etui do tego wcześniejszego z firmy Ringke, też takie tutaj właśnie te wytłoczenia chropowate, które mają polepszyć trzymanie etui w ręku. I też przeźroczyste, tylko tak, widzicie tutaj te firmy to teraz tak robią, że one sobie zabezpieczają te etui takimi foliami. Tutaj to próbowałem odkleić, ale coś to się nie dało. A nie chcę mi się tego skubać teraz. Nie wiem, czy to jakoś, jakiś zbyt mocny klej tutaj wszedł w to. No tak trochę średnio to wygląda, ale załóżmy, że to akurat w tym egzemplarzu tak się trafiło, że ta folia nie zeszła. Zakładam, że inne sztuki tego etui tego problemu nie mają. Telefon też dobrze wchodzi w etui. No i co do zasady to ma być w pełni też przeźroczyste. Tutaj mi ta folia została, już się z tym nie bawiłem. Aparaty chronione. Same przyciski też ładnie działają, wycięcia. No to już taka norma, można widać powiedzieć, jest, jeśli chodzi o budowę tych, tych etui.
Też całkiem zgrabne. No tylko pytanie właśnie, jak z tym odklejeniem tej folii, czy, no myślę, że to jest akurat jednostkowa sytuacja, no ale widzicie, już jest jakiś tam mały problem. Tutaj le-, leciutko się chybocze ten telefon, leciutko, minimalnie, pewnie z uwagi na to, że jest nieco bardziej może tutaj to powycinane, ale już nie trzeba też na obiektywy naklejać żadnej dodatkowej folii. Cenę Wam oczywiście zamieszczę tutaj gdzieś z dołu po lewej stronie, także będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to, zresztą widzicie, jak to na żywo wygląda i, i ewentualnie zdecydować, które tutaj z tych, z tych etui, e, by Wam się mogło potencjalnie spodobać. Także na ten moment to będzie tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Gdybyście mieli pytania, no to piszcie śmiało. Jeśli będę mógł, to, to Wam odpowiem. Dzięki bardzo. Hej.